Witajcie, jest 5 październik, niedziela, rok 2025. Przed chwilą właśnie skończyło padać. Ja idę na spacer po ogrodzie, żeby pokazać troszeczkę, co się pozmieniało. Dawno nie było tej formy nagrywki, no ale gdzieś tam trzeba dziennik zaktualizować. Także co się działo, opowiem. W miejscu warzywniaka, który teraz znajduje się w pełnym popołudniowym słoneczku. Tak jak w zeszłym roku raczej nie starałem się żadnych warzyw sadzić. Wysiałem za to dużo koniczyny, lucerny. Z tymi wszystkimi pięknymi kwiatami i ziołami, które tutaj rosną. Tworzy się fajna, bogata ściółka. Ze względu na to po prostu, że przerabiam ten kawałek ogrodu na ogród leśny. Troszeczkę rzadszy niż ten, który jest z tyłu. No ale już tam jakieś, prawda, krzewy owocowe, drzewa sobie rosną. Na środek, który faktycznie jest najbardziej wystawiony na słońce, będzie dostępny w razie czego. No to jest prosta akcja, jeżeli chciałbym po prostu warzywa sobie tu wprowadzić w przyszłym roku czy kiedykolwiek, to wszystko wyharatane zostaje, słomą przykryte. Tutaj były teraz cukinie, jakaś próba z ogórkami, które w absolutny sposób nie wyszły, nie wiem czemu. W każdym razie cukinie sobie dobrze funkcjonowały. Takie miłe dodateczki warzywne. Wszystko, co się działo, to się skupiałem głównie wokół tyłu. Dwie inwestycje, dwa projekty, nieskończone jeszcze, ale funkcjonujące. Po pierwsze zamontowałem sobie studnię tutaj, taką bardzo płytką. To jest taka wbijana szpilka. Wbita jest na 4 metry. I po prostu jest pompa. Jeżeli potrzebuję wodę, to jestem w stanie sobie ją nabrać. Na razie jest to oczywiście tylko dla samej funkcjonalności wody. Jeszcze nie bawiłem się w żadne jakieś, prawda, ozdoby, nie ozdoby, jakieś, prawda, dodatkowe sadzaweczkę może, która tę wodę zbierze. Jeżeli ktoś w ogóle zastanawiał się nad kupnem takiej pompy, to jest ten model, który we wszystkich po prostu sklepach internetowo czy stacjonarnie się kupuje. No to generalnie, no, funkcję spełnia, ale gówno straszne. Bardzo, bardzo szybko rdzewieje. To jest żeliwo, które w ogóle w środku jest niepokryte niczym. A jeżeli jest to bardzo słabo, także w przyszłym roku chciałbym po prostu zdjąć to i dać do czyszczenia i do ponownego, porządnego pomalowania już prywatnie komuś. Ale generalnie funkcja jest spełniona. Woda jest. Dlaczego woda tutaj? Dodatkowe źródło wody, no i po prostu można dużo bliżej sobie uzupełnić wodę, żeby podlać szklarnię. Co tam ciekawego w ogrodzie się dzieje? W ogrodzie leśnym. Winorośl w tym roku pierwszy raz ma na tyle dużo owoców, że mogę iść sobie i codziennie garściami podjadać.
W zeszłym roku było tam kilka kiści. No a teraz już jest tego sporo. W ogóle wygrana w totolotka, można powiedzieć, gdyż ten winogron jest bardzo pyszny. Nie mam pojęcia, jaka to jest odmiana, jakaś pierwsza lepsza kupiona z Biedronki chyba kiedyś. Do dzioba i idę dalej. Fu. I po skórce. Dobra. Cały środek wydeptany, gdyż około miesiąca temu rozłożyłem siateczkę kurom, żeby mogły sobie po prostu tutaj na tej całej zielonce, której był pełen ten ogród, wszystkie rodzaje chwasty, zioła i inne po prostu rośliny, ściółeczki, kureczki sobie zjadły. Oczyściły pięknie teren ze spadłych jabłek, których naprawdę w tym roku był przeogrom. W ogóle to jest rok owoców. Po okolicy jak jeździłem, to fantastyczne ilości dzikich owoców wszędzie. To jest ta właśnie obfitość, która przyświeca mi temu, że dedykuję energię i przestrzeń właśnie w taki ogród leśny. Te wszystkie rośliny wieloletnie po prostu raz się sadzi, a ich utrzymanie to jest jakaś po prostu magia. Niewiele trzeba robić, raz na jakiś czas tylko przyciąć na kilka lat może. I z roku na rok coraz więcej tych plonów. A to, co widzicie, to morwa biała. Z tyłu największe drzewo to morwa czarna. Już bardzo, bardzo duża objętość tego listowia. Ona ma teraz chyba piąty rok leci. W tym roku myślę, będę je mocniej przycinał i zobaczę, jak się uda to formować. Hibiskus, który dostałem od wolnych dzieci w prezencie. Bardzo ładnie się przyjął. Sporo kwiatuszków. Opa, jakieś wrzosiki, boróweczki. I wchodzimy tutaj w ten tyłowy bałagan. Tak zwany bałagan, bo był to bałagan do niedawna. Udało mi się troszeczkę ogarnąć ten teren, także dosyć duży krok milowy w sprzątaniu dalszym, ponieważ zbudowałem porządną altankę na to drewno, które tutaj było. Docelowo domeczek będzie przebudowany na saunę, a tam na górze jest jeszcze przestrzeń, którą właśnie chcę ładnie zadaszyć, żeby mieć miejsce magazynowe, głównie na słomę albo siano dla zwierzaków. No i dosyć sporą powierzchnię chwytną wody, którą myślę, że zmagazynuję tutaj na podwyższeniu w pionie. Sąsiad, którego tam taki silos na zboże widać z płytą OSB, też chce tam ten teren właśnie zagospodarować, też zbiorniki na wodę będzie stawiał. Także może pomyślimy nad jakimś mądrym połączeniem tego. Będzie bramka budowana też, także pomoc sąsiedzka tutaj fantastycznie sobie funkcjonuje.
Trochę pomysłów jest z altaneczką. Na razie chodziło o to, żeby po prostu resztki tego drewna, desek i innych pościnanych drzewek jakoś mądrze zmagazynować, żeby to nie mokło. Ławeczka ze śmietnika odratowana. I co? I życie sobie powoli idzie tutaj. Już jest porządeczek taki, powiedzmy, roboczy. Kółki funkcjonują. Chodźcie. Otworzymy im wybieg. Tymczasową siatkę zamkniemy. Hop. Coś już kogut znalazł. No mniejsza. No i co? I cały teren po prostu teraz dla nich. Niech sobie grzebią, przewracają glebę, odsłaniają nasiona. I w przyszłym roku wybuchnie jeszcze mocniej tutaj ta najniższa warstwa tego lasu. Piękne słoneczko i piękna winorośl.